Dobra, idę do sklepu, żeby kupić sobie jakiegoś loda. Nie chce mi się iść schodami, pojadę windą. Dlaczego światło zgasło? A, kim ty jesteś?
Jestem grubaskiem i kocham jeść kaczki, a ty jesteś następną.
Nie, proszę, zrobię wszystko.
W takim razie niech twoi widzowie zostawią łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem, a puszczę cię wolno.
Widzowie, pomóżcie, pliska. Widzowie, dajcie lajka, jak uważacie, że powinienem wejść w tego Frediego, bo on wygląda dosyć strasznie, ale dobra, wchodzimy tu, uwaga, zostawcie łapkę w górę i pyk, dobra. Ej, co się tu dzieje? Co jest? Czy to są jego wnętrzności? Czemu to są jakieś liście? Co to jest? Ej, tu jest jakiś... Co to jest? Co to biegnie, widzowie? Co jest w ogóle grane? Dobra, dzisiaj sobie gramy w straszną windę. Niestety nie ma dzisiaj ze mną Grzesia, ale jestem ja i no, mam nadzieję, że i tak obejrzycie ten film do końca. Co to jest? Ej, dobra, to wygląda strasznie. Dobra, to są jakieś tory i ogólnie nie wiem, nie widzę jeszcze potwora, przed którym byśmy musieli uciekać. O nie, tu jest ten pociąg straszny. Nie, nie, nie. A, zjadł mnie, no kurde. Na samym początku już przegrałem, widzowie. On się chyba jakoś Huhu Charles nazywał, ja nie wiem, ja się tak za bardzo, widzowie, nie znam. Dajcie znać w komentarzu, jak on się nazywał, to też wam przypnę serduszko. I w ogóle zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ, widzowie, niedługo będą takie mocne filmy na kanale, że naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy to zobaczycie, bo naprawdę są mega fajne pomysły, no ale musicie zostawić subika z dzwonkiem, żeby po prostu to widzieć. Dobra, otwieraj się window, bo jestem ciekawy, co tym razem będzie. Dobra, o kurde, jakieś minecraftowe bloki. Nie wiem, co to jest, ale dobra, weźmiemy sobie pieniążka, nie wiem, co mogę za to dostać. Okej, czy tutaj jest jakiś potwór, czy to on się dopiero tu pojawi? Nie wiem, dobra, stanę sobie tu. O nie, dobra, co się tu dzieje? Co jest grane? Chyba zepsułem coś, chyba nie mogłem tutaj stanąć, widzowie, dobra. I co się tu, co jest? Tu jest jakiś, nie, zły Sonic! Uciekać przed nim. <laughs> Dobra, ej, ja się tu mogę w sumie schować, dobra, to tutaj to jestem bezpieczny. Ale ja jestem hardcorem, widzowie, ja się tak... Ej, jak oni to robią, że są takimi Sonicami? Ja też tak chcę. Ej, dobra, tu mamy... Nie, nie wierzę w to, możemy być Freddym, naprawdę, możemy być Freddym, czekajcie. Pyk, mogę się zamienić? Nie mogę. Dlaczego nie mogę się zamienić? Halo! O, ale mogę być Soniciem! A, <laughs> jestem mega szybki. Dobra, i co tam? Co tam, Sonic? A, nie! O kurde, dobrze mnie nie zabił, ale było blisko. Dobra, ja w ogóle tutaj 3 razy już przetrwałem, także nie wiem, czy coś za to mogę dostać, ale chyba nie. Dobra, a tu mamy jakiś sklepik. O, tu mogę kupić coś za 300, za 600. Ja mam na razie 195, tylko jestem biedaczkiem. O, smutne. Dobra, tu już jest wszystko za Robuxy. Możemy kupić takie co... O, możemy kupić balon za 140. Dobra, to kupimy sobie. Jak to działa teraz? Aha, po prostu to są takie... O nie, straciłem moje balony, widzowie. Utknęły w mojej nawiedzonej windzie. Przykre. Ej, co jest? Tu jest <laughs> dziecko Blues Rainbow Friends. To jest jego dziecko. Dobra, tu mamy jakiegoś czołga, który wygląda dosyć fajnie. Dobra, możemy to otworzyć. Pyk. I czy tutaj będzie potwór? Pewnie tak. Dobra, uwaga. Ej, nie, co to jest? Dobra, idę tu do góry. Ja ryzykuję, widzowie, jestem hardcorem. I pyk, dobra, let's go, let's go, let's go. Sprawdzamy, co tu jest. I aha, to takie coś po prostu. Dobra, to nie wiem, co to było. Gdzie jest ten potwór, który ma nas zaatakować? Halo, czy on gdzieś tutaj jest? Dobra, idziemy tu, ryzykujemy. Ej, jaki słodziak! Hejko! Hejo, hejo, ej, to jest gracz w ogóle, czy... Ej, gdzie on jest? Ej, gdzie on jest? To było straszne, dobra, nie wiem.
O kurde, jest tu Slenderman! No to nieźle, widzowie, niezły Slenderman. <laughs> Ej, on jest mega wolny, ja jestem szybki jak Sonic, bo jestem Soniciem. Dobra, trochę dziwny ten Sonic, wygląda, jakby go piorun uderzył, co najmniej. Dobra, ciekawe, co tutaj jest. To, aha, tutaj chyba nic, to taka zwykła brama po prostu, dobra. O, jest i kolejne zwycięstwo, widzowie. A teraz chciałbym uzbierać, mamy już 105 dolarków tutaj i chciałbym uzbierać na dywan latający, to by było fajne. I dlaczego tutaj jest ten Slenderman? Coś się zbagowało, on jest w tej windzie teraz. Nie. A w ogóle to, widzowie, na sklepie Ercia ostatni dzień mega promocji, czyli minus 20% na wszystko ze sklepu, także link w opisie i kupujcie szybciutko, bo jutro promocja się kończy i już nie możecie skorzystać z niej, także bardzo polecam, link w opisie. Dobra, ja chcę zamienić Freddy'ego. Jest, jestem Freddym! Ale on pięknie wygląda, nie no, wspaniały, naprawdę wspaniały ten Freddy, dobra, coś pięknego, dobra, dawaj, dawaj kolejną rundę, gościu. Okej, i let's go, co tu mamy? Co to kurde jest? <laughs> Co to jest, widzowie? Ej, ja się nie znam na tych potworach, takie coś w ogóle istnieje? Nieźle, ale w sumie wygląda nawet śmiesznie. O nie, zabił te nubki na moich oczach, bardzo przykre. Ej, wiecie, z kim mi się to kojarzy? Była taka bajka, nie wiem, czy ją pamiętacie, ale to był taki dinozaur, tylko nie pamiętam, jak on się nazywał. Albo to jest ten dinozaur ze świnki Peppy, pamiętacie to? Kurde, to były dobre czasy. Nie, on mnie atakuje, uciekać! <laughs> Jezu, dobra, to jest zmutowany dinozaur ze świnki Peppy. Dobra, jaki gruby w ogóle. A ja jestem pięknym Freddym, ale w sumie wolę być Soniciem, on jest szybki, mogę sobie uciekać, o. Da, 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 da. Dobra, pięknie. Jezu, ja sobie wyobrażam, jakby tutaj Grzesiu się bał tych potworów, nie? Jakby on uciekał, masakra. Ej, co jest? Tutaj w ogóle możemy wyjść, tylko nie wiem, czy to nie jest pułapka, ale dobra, wychodzimy? A dobra, wygraliśmy, no to fajnie. Zbieraj prezenty na mapie, żeby zdobywać... Ej, dobra, to już wiem, jak zdobywać te, ale to się liczy ten prezent? Chyba nie, dobra, bo tutaj możemy zdobywać więcej tych morfów. I ej, co to w ogóle jest? Dobra, to może być ciekawe. Dobra, let's go, lecimy do kolejnej rundy. I znowu jest ten <laughs> zmutowany dinozaur tutaj, ja nie wiem, o co chodzi. Ej, co jest? To jest w ogóle Gracz, to... Ej, ja nie wiedziałem, to chyba Gracz w takim razie nas atakuje. Ej, to może będę jakimś potworem niedługo, no zobaczymy. Dobra, widzowie, ja chcę znaleźć prezencik, żeby dostać jakiegoś sobie tutaj nowego skina, bo to może być ciekawe. Tylko że nie widzę tutaj żadnego prezentu, ja nie wiem. To jest jakieś dziwne. O, jest prezent! Nie, on go mi zabierze, proszę. Ja chcę, ja chcę. Nie, jest, dobra, dobra, ja go odbiorę. Uwaga, widzowie, zobaczymy, co tu będzie miał. Co tu będę miał? I wow, mam Siren Heada! Dobra, gdzie to jest? Gdzie ty jesteś, gościu? Gdzie jesteś? Halo? Ej, dlaczego nie mam? Halo, gdzie jest mój... O, jest, dobra. Pyk, uwaga. LOL, ale pięknie wyglądam! <laughs> Nie no, wspaniale, widzowie. Dobra, to jest do tej pory najlepsze chyba, co odkryłem. Dobra, i teraz przynajmniej wiem, gdzie szukać tych prezentów. W sensie, jak one wyglądają, to będzie trochę łatwiej. Może sobie zbierzemy wszystkie, widzowie, postacie. Nie no, wszystkie to może nie. Ej, dobra, patrzcie, możemy sobie odebrać. Zagranie 10 minut w tą grę, możemy jakieś szybkie buty sobie wziąć. Także weźmiemy to i uwaga, czy to nam coś daje?
Nie, to <laughs> totalnie nic to nie daje, widzowie. Także nie wiem, trochę, trochę słaby ten prezent. Tu w ogóle możemy jakieś peciki sobie zdobyć, tylko że to nie działa. <laughs> Także nie wiem, dobra, to nieważne. Okej, ale czekajcie, bo tutaj jest to za 600, o Jezu, to jest strasznie drogie. Dobra, albo jeszcze mamy Speedcoila za 300, o, to może być dobre, dobra, to to kupujemy i mamy za 300. Czy to w ogóle działa chociaż? No dobra, takie dosyć słabe to, ale działa. Dobra, let's go, lecimy szukać kolejnego prezentu. Dobra, tu jest jakiś świąteczny w ogóle. O nie, co to jest, jakiś szkielet? Minecraftowy szkielet, to nieźle, widzowie. Dobra, gdzie jest prezent? Szukamy prezentu, ja chcę prezentu, dawać prezenty. Kocham prezenty. I ta postać strasznie słabo skacze i to jest bez sensu. Dobra, i tu chyba nie ma prezentu na tej mapie. Dobra, to nic, to w takim razie musimy się zamienić w kogoś innego. Dobra, ale jednak to mi się najbardziej podoba. O, tutaj fajnie się tym biega. Dobra, i prezentu niestety nie ma na tej mapie, także nie odbierzemy sobie nowej tutaj postaci. Co to w ogóle jest? Co to jest w ogóle? Ej, co to? Co? Nie! Ej, kurde, on mnie prawie zabił, widzowie. Patrzcie, ile mam życia. Oh my god, ale było blisko, o kurde. Ja nie wiedziałem, że on takie rzeczy potrafi robić. Dobra, zbieram sobie te pieniążki, żeby uzbierać na jakiś fajny ten. Tylko muszę uważać, bo teraz na jednego hita jestem. Także no, może mnie tutaj łatwo zabić. Ej, ale ma fajnego balonika, ja też... Nie, zabił mnie, no kurde! Wiesz co, gościu, przez tego twojego balonika, to wszystko przez to. A dobra, tu możemy kupować pety, mamy jajka, ale one są strasznie drogie, 4 koła? Bardzo drogo, dobra. Dobra, zamieniłem się znowu w Sonika, tutaj pięknego i będę znowu bardzo szybki. Zobaczymy, jaki teraz potwór będzie nas tutaj czekał. O lol, co to jest? Jakiś straszny dom w ogóle. Dobra, ja idę tam, żeby znaleźć jakiś prezent może, ale niestety nie ma tu prezentu. Najgorzej, gdzie są prezenty? Dawać prezenty. Ej, co się tu odwala? Jakby, okej, <laughs> dziwne. Ej, najgorsze jest to, że ludzie sobie dają te stroje jakby tych potworów. Ja teraz nie wiem, który potwór jest prawdziwy, a który to jest gracz. I <laughs> ja naprawdę nie wiem, co teraz chcę. Czekajcie, który tu jest potwór? Gdzie tu jest jakiś potwór? Tu w ogóle potworów nie ma. To nieźle. A dobra, są tu takie duchy, patrzcie. Tu jest duch, tylko że on jest tylko w tym. Patrzcie, o tutaj, dobra. Ja stąd uciekam, to jest dziwne. O nie, <laughs> dobra, wybiegły. Dobra, kolejne zwycięstwo. Na bardzo łatwo, bardzo łatwo było. Kurde, nie mogę się doczekać na kolejny prezencik, bo chciałbym dostać jakiegoś znowu fajnego, widzowie, tutaj skina. Takiego jak ten. Ten jest na przykład mega kozacki, tylko się słabo nim skacze. Ej, co jest? Dlaczego ktoś mnie bije? Jak on mnie bije? Nie! Wypadł, gościu! Chyba myślał, że jestem tym potworem. To nieźle, widzowie, ja nie jestem żadnym potworem. Dobra, ej, ja nie wiem, tutaj nie ma żadnego potwora. Także no, na łatwo sobie wygraliśmy. Ej, gdzie są moje rzeczy, które ja kupiłem tutaj? Wszystko straciłem. Dobra, a może to mamy teraz? Nie, muszę od nowa kupować. Aha, ale scam, widzowie, ale skamerska gierka, naprawdę. Ciekawe, czy jakbym kupił coś za Robuxy, to bym też pewnie od nowa musiał kupować. No ale dobra, dobra, mamy 9 wygranych i teraz lecimy po 10, ale ja chciałbym znaleźć tutaj prezencik. Proszę, dajcie jakiś prezent, chcę się zamienić w jakąś fajną postać. Tylko nie, no nie ma tu żadnego prezentu. Dobra, bardzo, bardzo, bardzo słabo. Te prezenty to chyba są strasznie rzadkie. Także no, dobra, czy jest tutaj jakiś potwór? Wow! Laleczka Chucky to jest jakaś, czy co? <laughs> Nie, nie wiem, co to jest, ale czekajcie, przybliżymy się. Co to kurde jest?
A dobra, kojarzę to, ale nie pamiętam, jak to się nazywało. Ja się widzę, w ogóle tutaj nie znam na tych potworach. Dobra, zbieram sobie pieniążki. Na spokojnie, na spokojnie. Ona mnie tam w ogóle nie atakuje. Także, ej, <laughs> co się stało z tym drzewem? Nie, biedne drzewo. <laughs> Dobra, możemy je pchać. O, jestem taki silny, że pcham to drzewo. Dobra, o, o, o. Dobra, mamy widzowie 10 zwycięstw. Jestem bardzo prosem w tą gierkę i wcale nie zginąłem milion razy. O kurde, Herobrine. Siema stary, co tam? Co tam, gościu? Ej, dobra widzowie, bo ja bym chciał mieć pecika w tej gierce i najtańsze jajko jest za 4000, więc sobie dokupimy troszkę tutaj końców. Ej, dobra, nawet są tanie w sumie. 2,5 tysiąca, to mamy za 35 robuxów. Dobra, to kupujmy sobie 2,5 koła, mam nadzieję, że mnie nie oskamuje ta gierka. Dobra, za 35 robux to nie jakoś dużo, także kupimy. Zobaczymy, czy to dostaniemy w ogóle. Dobra, mamy to. Teraz sobie jeszcze kupimy, dobra, 1500 za 20 robuxów i będziemy mieli na jajeczko za 4000, także pyk, kupujemy to. I dobra, mam 4200, także kupujemy jajko, dobra, i zobaczymy, jakiego będziemy mieli pecika, uwaga. I dobra, Monkę. <laughs> Dobrze, mamy peta, który daje nam totalnie nic, on ma po prostu jedną gwiazdkę chyba i tyle. Dobra, equip i zobaczymy, jak on wygląda. Dobrze, <laughs> wygląda wspaniale, było warto wydać ileś tam robuxów, chyba 50. Dobra, let's go, idziemy teraz na ostatnią grę z tym widzowie petem i zobaczymy, czy daną nam szczęście. Mamy bazuki, co jest, ale kozackie. Dobra, możemy strzelać? LOL, ej, a ciekawe, czy możemy zabić jakiegoś gracza. Na przykład, ej, dobra, to by było fajne. Dobra, pyk, zabijamy tego nubka, uwaga. Nie, chyba nie możemy zabić <laughs> niestety. Dobra, to szkoda. Ej, co to jest? Czy to jest Skibidi Toilet? Czy <laughs> nie, czy mi się wydaje? A tak, dobra, faktycznie, przecież tutaj jest. Co ja jestem ślepy, czy co? Dobra, nawalamy go. Aha, bo on ma tyle życia, musimy go rozwalić. O kurde, jaką on bombę jakąś wysadził. Dobra, <laughs> ej, ja już stryj życie straciłem. Masakra, dobra, nawalamy go. Dawajcie, dawajcie. A dobra, jego trzeba w twarz nawalać, a nie w kibel. Dobra, to dawajcie, dawajcie, szybko. O nie, no kolejny, zaraz zginę. O kurde. Nie, drzewo się pali w ogóle, co jest? Dobra, Jezu, jak on strasznie <laughs> wygląda. Nie, no zaraz tu zginę, on jest jakiś hardkorowy. Dobra, pyk, jest, ominąłem jego atak. Dobra, i let's go, let's go, nawalamy go, nawalamy. Dawajcie, no czemu oni nie strzelają, tylko ja tu strzelam. Ło, dobra, kolejny unik, ale ja jestem prosem w to. Dobra, dawaj, <laughs> dawaj mój pecie. Kupiłem cię za robuxy, dawaj, musisz go pokonać, tego Skibidi Toilet. No nie, kurde, zaraz znowu zginę. Nie, kurde, Jezu, myślałem, że on mnie zaraz złapie tutaj. Myślałem, że mnie zje. Jezu, ja sobie wyobrażam minę Grześka, który by, <laughs> widzowie, w to grał. On by był taki przerażony, dobra, unik. Nie, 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 zaraz zginę, widzowie. Najgorzej na świecie. Dobra, w ogóle chciałem powiedzieć, że niedługo zrobimy live'a, gdzie będziemy też grali w inne gierki, także możemy przetestować, jak Grzesiek będzie właśnie no, w tą gierkę grał. Uwaga, unik, dobra. Może powiem wam, że mogą być naprawdę śmieszne reakcje. Zresztą sami wiecie jak nie, Jezus Maria. Sami wiecie, jak to z Grzesiem jest, dobra, nawalamy. No kurde, czemu on ma dopiero tyle życia? On jest nie do pokonania chyba. O dobra, jednak się udało. Także let's go, dobra, fajne te rakietnice. Przydałoby się, żeby nam zostawili je. To by było fajnie w sumie. W ogóle co się stało z moją kaczuszką? Ona nie ma piórek.
Ja mogli zrobić coś takiego, nie no, smutne bardzo. I w ogóle widzowie, chciałem przypomnieć o bardzo ważnej rzeczy, ponieważ filmy są od teraz w każdą środę i w każdą niedzielę o godzinie 10, także bardzo warto sobie zostawić dzwoneczek z subikiem. Co to jest <laughs> za jakiś to znowu Skibidi Toilet? Nie wiem, o co tu chodzi, dobra, uciekam stąd. O, dobra, schowam się w tym balkonie, dobra, to im tu mnie ich nie znajdzie. Łatwo z wami, haha, dobra. Ej, dalej mamy te rakiety, dobra, to możemy ich nawalać. Pu, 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 aha, nie da się już nimi strzelać, no to smutne. O kurde, patrzcie, tutaj jest ten gość z kamerą, ja nie wiem, jak on się tam <laughs> nazywa, ale dobra, czekajcie, jego też możemy zastrzelić? Nie, nie możemy strzelać, smutne. Dobra, chowamy się na balkonie, wszyscy gracze na balkonie. Dobrze, przepięknie. Ej, w ogóle ja tak za bardzo tych odcinków ze Skibidi nie oglądałem, ale czy to nie jest czasem mapa z tych odcinków właśnie, co oni walczą ze sobą? Bo tak mi się wydaje, że to coś takiego właśnie było, ale nie jestem pewien, możecie mnie poprawić w komentarzach. Ej, co to jest? O kurde, dobra, straciłem życie. <laughs> Co jest, co on tu robi w ogóle? Skacze jakoś nieźle. Dobra, widzę, mamy 12 zwycięstw i 400 końców ponad, także myślę, że bardzo dobrze nam tutaj poszło w tym odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i dajcie znać w komentarzu, czy odcinek wam się spodobał, to będę wam <laughs> przypinał serduszka. Przypominam, że filmy w każdą środę i niedzielę o godzinie 10 i na następnym filmie już będzie seria Roblox Życie, także no, seria, którą bardzo lubicie. Także subskrybujcie, żeby być na bieżąco, zapraszam do sklepu z koszulkami, link w opisie, bardzo polecam, fajne koszuleczki. I trzymajcie się, siemanko!